Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Prorok Izajasz zapowiada przyjście Pana z całą swoją łaskawością. Choćby Ci Pan dał chleb ucisku i wodę utrapienia, Twój nauczyciel już nie odstąpi, a oczy Twoje patrzeć będą na Twego mistrza. Twoje uszy usłyszą słowa rozlegające się za Tobą. To jest droga, idź nią. To jest droga, idź nią. I właśnie kiedy przychodzi ten, który sam o sobie powiedział, jestem drogą, prawdą i życiem. Bóg daje nam pełne światło odnośnie tego, jak mamy iść. Przy czym tą drogą nie jest jakieś konkretne wskazanie nawet pewnych zasad życia. Pan Jezus je podaje w Ewangelii i to jest prawda. Podaje zasady życia, przede wszystkim mówi o przykazaniu miłości, które uzyskuje pewne bardzo konkretne przełożenie na życie, między innymi na przykład przebaczenie, to jest bardzo ważny element. Ale najważniejsze jest to, że ta Jego droga, tą, którą On nam pokazuje, nie czymś, nie przez wskazanie na coś, ale przez to, że sam nią idzie i w ten sposób sam idąc tą drogą jest przewodnikiem, mało tego, staje się sam tą drogą do Ojca. Jako człowiek idzie, jako jeden z nas tą drogą, po to, abyśmy szli za Nim, idąc za Nim. Stąd mówimy o naśladowaniu Chrystusa, co oznacza po prostu kroczenie Jego śladami, wkładanie swoich stóp w ślady, które On znaczy, idąc tą drogą. I ta droga przede wszystkim jest drogą posłuszeństwa Bogu. Posłuszeństwa Bogu. Natomiast Pan Jezus jednocześnie daje wyraźne znaki tej bliskości Boga Pierwsze orędzie, jakie słyszymy w Ewangelii Marka, czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże. Zmieniajcie swoje nastawienie, swoje myślenie, swój sposób patrzenia, oceniania, wartościowania i wierzcie w Ewangelię, czyli w to orędzie, które sam głosi. Mówi o bliskości Królestwa i pokazuje zgodnie właśnie z tą przepowiedzią Izajasza znaki związane z tym Królestwem. Sam, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani, porzuceni jak owce nie mające pasterza. Litował się także nad ich biedami, nad chorobami, leczył je. A w dzisiejsza Ewangelia mówi nam o rozesłaniu 12 uczniów, aby szli i głosili to Królestwo Boże, jednocześnie dokonując tych znaków. Idźcie i głoście, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Czyńcie to, bo to są znaki obecności i działania Boga w świecie. Znaki, które wskazują na bliskość pełni życia, bo one wszystkie odnoszą się do ratowania życia, wzbudzania tego życia, dawania ludziom w pełni życia przez uwolnienie od różnych chorób, a nawet od śmierci, jak czytamy. Oczyszczanie trędowatych, trąctwo czasami jest nazwane taką śmiercią na raty. Właściwie ten człowiek chodzi po świecie, ale jest właściwie umarły. I nagle ten człowiek odzyskuje życie, uzyskuje zdrowie i może żyć. To jest znak, ale tylko znak. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. I to jest zasada, która jest zasadą życia w Królestwie. Drugi Sobór Watykański, mówiąc o człowieku, mówi o tym, że jest jedyną istotą, którą Bóg chciał dla niego samego, aby sam był sobą, był podmiotem swoich działań, świadomy, wolny. Ale nie może się w pełni zrealizować inaczej, jak tylko przez szczery, bezinteresowny dar siebie. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. To jest ta zasada funkcjonowania w relacjach, które są relacjami Królestwa. Pan Jezus wysyła uczniów tylko do, to mówi, tych, którzy poginęli z domu Izraela, tych, którzy się gdzieś zagubili, ale do Żydów. Tak samo jak sam był posłany tylko do Żydów. Ale potem na końcu wysyła ich na cały świat. W ten sposób powstaje Kościół, który jest takim też znakiem, zapowiedzią. Sobór Watykański mówi o Kościele, że jest w Chrystusie niejako sakramentem jedności Boga z ludźmi i ludzi pomiędzy sobą. Jest niejako sakramentem, jest znakiem tego, co nazywa się Królestwem Bożym. I my we wspólnocie kościelnej mamy taką Taką wspólnotę mamy tworzyć i przede wszystkim przez to świadectwo wzajemnego życia w miłości mamy dawać świadectwo o Królestwie. W sposób szczególny do tego są powołane wspólnoty konsekrowane. To jest cały czas misja, którą my mamy od Chrystusa i którą mamy się dzielić. To zresztą na końcu mszy właściwie kapłan wyraża po komunii, po zjednoczeniu z Chrystusem w komunii, na końcu po modlitwie właściwie jest błogosławieństwo i rozesłanie. Idźcie w pokoju Chrystusa, idźcie z tym Chrystusem, którego otrzymaliście, który z wami jest. Idźcie głosić Królestwo Boże. Tak uczniowie. To mniej więcej Pan Jezus przekazuje uczniom, jeszcze roboczo, bo On wtedy jeszcze z nimi chodzi, jeszcze w ramach Izraela, ale potem ostatecznie tą misję im daje w odniesieniu do całego świata. My jesteśmy właśnie z jednej strony owocami tej misji, a z drugiej strony sami otrzymujemy tą samą misję głoszenia i dawania świadectwa o bliskości Królestwa. To jest droga. Droga wzajemnej miłości, która prowadzi nas do żywej relacji z Bogiem i do tego, co jest tajemnicą Królestwa Bożego, udziału w Bożym życiu, Bożej komunii.